Witam, pozdrawiam serdecznie Alone in the Forest. Jak chodzę ubrany do lasu, warunki poniżej minus dziesięć stopni, plus dwa pięć stopni. Czapka do kredka M P Camo, Polar Helikon Tex, Classic Army, który mam na sobie. Proszę bardzo. Bardzo ciepły. Polecam też Helikon Tex Patriot. Kurtka to brytyjski smok M T P windprof. Yy, Buty Haix high liability Gore tex. Spodnie Flecktarn. Trochę ulepszona wersja wzmocnienia z kordury. Ale tu pięknie. Jezus Maria. Marzenie mam. Zameczek w lesie zbudować. Ale tu pięknie. Tak się prezentuje okolica. Także, proszę Państwa, ogólnie co do y, sto dwadzieścia osiem M O N, bo miałem założyć y, sto dwadzieścia osiem M O N to jest strata. Nie polecam tej kurtki, tak samo jak sto dwadzieścia osiem Z M O N, bo nic w niej nie zmieniono. Jest to cały czas laminat P F T sto procent. Zimą za zimno, latem za gorąco. Yy, jedynie Summit dla jednostek specjalnych robił na bazie Gore-Texu, prawdziwego Gore-Texu, który można jeszcze dostać za sumę pięćset siedemset złotych. Jeżeli ktoś chce mieć Gore-Tex yy, W Z dziewięćdziesiąt trzy. Yy, ja oczywiście mam jeszcze rękawice Mechanix Fast Fight w kieszeni, manierkę, latarkę czołową Mora dwa tysiące na szyi. No z nią się nie rozstaję, zakochałem się w morze. Także y, obecnie warunki jest, nie wiem ile stopni jest, cholera jasna. No ale pozdrawiam serdecznie, udanej i bezpiecznej wędrówek, Dashboard.